Witam w naszym prawniczym podcaście Przy Kawie o Prawie SWWS. Dzisiaj naszym gościem jest pan dr Jędrzej Kondek, sędzia, prawnik. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o takiej instytucji prawa cywilnego, jakim jest zasiedzenie. Wiele osób być może nawet sobie nie zdaje sprawy z tego, że zasiedzieć można różne rzeczy. Najczęściej może kojarzyć nam się to z zasiedzeniem nieruchomości, tak, z zajęciem nieruchomości czyjejś na ileś lat i później próbowaniem uzyskania z tego tytułu własności tej nieruchomości, ale jak to jest? Szerzej porozmawiamy na ten temat. Jak to wygląda z pana doświadczenia też orzeczniczego, z pana badań naukowych w tej kwestii?
Zasiedzenie jest bardzo ciekawą instytucją, jest bardzo starą instytucją, ponieważ wywodzi się z prawa rzymskiego. A ciekawa jest dlatego, że ona łamie pewien stereotyp, czy takie pojęcie, że prawo wymaga legalizmu i w prawie można coś, na podstawie prawa można coś uzyskać tylko i wyłącznie działając zgodnie z prawem. Tymczasem zasiedzenie ma właśnie ten cel, żeby uzgodnić stan faktyczny niezgodny z prawem, z sytuacją prawną, ale w ten sposób, że pierwszeństwo przyznajemy stanowi faktycznemu, a zatem de facto legalizujemy coś, co pierwotnie niezgodne jest z prawem. A zatem zasiedzenie prowadzi do tego, że ktoś, kto nie jest właścicielem, nabywa własność rzeczy. Może to być zarówno rzecz ruchoma, jak i nieruchomość. W praktyce oczywiście znaczenie ma zasiedzenie nieruchomości. W praktyce, jeżeli mamy postępowanie o stwierdzenie nabycia rzeczy przez zasiedzenie, no to chodzi tutaj o nabycie nieruchomości. Ale zawsze istotą jest to, że ktoś jest posiadaczem danej rzeczy, czyli włada tą rzeczą, tak jakby był właścicielem, ale tym właścicielem nie jest. I w efekcie prowadzi to do tego, że właściciel traci swoje prawo własności. W związku z czym musimy pamiętać o tym, że my nie tylko możemy coś zyskać na zasiedzeniu, ale możemy też na zasiedzeniu stracić. Jeżeli chodzi o rzeczy ruchome, to zasiedzieć może tylko ktoś, kto posiada w dobrej wierze. Natomiast w przypadku nieruchomości nie jest konieczna dobra wiara, można zasiedzieć również nieruchomość, czyli stać się właścicielem nieruchomości w złej wierze. Różnica jest tylko, ile czasu musimy być posiadaczami. Czym się różni dobra wiara od złej wiary? Mianowicie dobra wiara to jest sytuacja taka, w której jesteśmy w błędnym, no bo cały czas pamiętajmy, że chodzi tutaj o posiadanie, które nie ma podstawy prawnej, ale w błędnym, ale usprawiedliwionym przekonaniu, że jesteśmy właścicielami. Na przykład kupiliśmy rzecz od kogoś, kto wydawał nam się być właścicielem, kto nawet udowadniał to, że jest właścicielem, a potem się okazało, że umowa, na podstawie której on nabył rzecz, była nieważna, albo był on niepoczytalny, uchylił się od skutków czynności prawnych. Ale w każdym razie Usprawiedliwione było nasze myślenie, że myśmy nabywali tę rzecz od właściciela. Natomiast zasiedzenie w złej wierze polega na tym, że my wiemy albo z łatwością moglibyśmy się dowiedzieć, że właścicielami nie jesteśmy, że nigdy nie nabyliśmy tego prawa i posiadamy bez tytułu prawnego. I mimo tego, proszę Państwa, jeżeli będziemy posiadać nieruchomość przez lat 30, to nabędziemy jej własność. Tylko i wyłącznie przez ten upływ czasu. Ten skutek następuje z mocy prawa. Oczywiście my to powinniśmy potwierdzić w postępowaniu sądowym, ale to nie jest konieczne, znaczy, ale skutek następuje z mocy prawa. To jest tylko później sąd tylko potwierdza, że taki skutek nastąpił. W związku więc z tym de facto możemy nawet na podstawie tego, że wcześniej zostało naruszone prawo, możemy nabyć prawo własności. Na przykład byliśmy najemcami jakiejś rzeczy, potem właściciel zniknął, wyjechał za granicę, zmarł, nikt się tą nieruchomością nie interesował i myśmy przestali płacić czynsz, zaczęliśmy demonstrować i zachowywać się tak jakbyśmy byli właścicielami, czyli prawnik by powiedział, że zmieniliśmy nasz animus possidendi, czyli swoją wolę posiadania już nie posiadamy jako najemca, tylko posiadamy jako właściciel i od tego czasu zaczyna biec termin zasiedzenia. Jeżeli przez 30 lat nikt nam nie przeszkodzi, nikt nas nie pozwie o wydanie tej rzeczy, znaczy nikt, właściciel nas nie pozwie o wydanie tej rzeczy, jeżeli nie przerwie tego terminu w jakikolwiek inny sposób, jeżeli my nie przyznamy, że nie jesteśmy właścicielami, no to po 30 latach staniemy się właścicielem. To się może wydawać niesprawiedliwe, bo można powiedzieć, dlaczego ktoś ma za darmo korzystać ze swojego bezprawia, no bo tutaj polega to na tym, zwłaszcza przy złej wierze, że ktoś wie, że nie jest właścicielem, a mimo wszystko dąży do tego, żeby nabyć własność rzeczy, ale ustawodawca i wcześniej prawodawca od ponad 2000 lat stali na stanowisku, że źle jest, jeśli stan faktyczny jest inny niż stan prawny. Że jeżeli stan faktyczny jest ukształtowany w jakiś sposób, jeżeli ktoś włada rzeczą, tutaj mówimy głównie o nieruchomościach, pamiętajmy, to powinno to być usankcjonowane, dlatego że nie może trwać taki stan niepewności bardzo długo, a po drugie, że na właścicielu też ciążą pewne obowiązki i każdy powinien dbać o swoje sprawy. Jeżeli ktoś nie dba o swoje sprawy, jeżeli przez 30 lat nic nie robi, to powinien ponieść tego konsekwencje. To ma motywować właścicieli do tego, żeby zajmowali się swoimi rzeczami, żeby dbali o to, kto nimi włada i żeby w razie czego podejmowali odpowiednie działania.
Tak, szanowny panie doktorze, bo tu właśnie nasi słuchacze mogą odnieść wrażenie, że tutaj jest próba zasiedzenia całego domu, nieruchomości. Takich rzeczy pewnie raczej w praktyce sądowej nie spotyka się tak często, ale bardziej w błahych sprawach, tak? Kiedy na przykład płot graniczny jest wgrodzony w czyjąś działkę metr dwa. Myślę, że takich spraw jest znacznie więcej, bo one dotyczą takich bardziej pragmatycznych sytuacji, które się znacznie częściej mogą pojawić, choć zapewne też całe zasiedzenia całych domów czy nieruchomości też pewnie się w polskiej praktyce sądowej Znajdują. Ale czy może pan z własnego doświadczenia nam jakiś taki przykład podać, taki właśnie zasiedzenia rzeczy ruchomej, bo tego myślę, że tak na co dzień nasi słuchacze mogą nie rozumieć, w sensie trudno się sobie może wyobrazić, tak? W jaki sposób można na przykład zasiedzieć zegarek, tak, czy telefon, bo tutaj dochodzi nam jeszcze kwestia na przykład właśnie nabycia rzeczy, która pochodzi z kradzieży, tak? Czy taką rzecz też można zasiedzieć, czy tutaj jeszcze te przepisy karne nam nieco tą sprawę komplikują?
Znaczy, zasiedzenie rzeczy ruchomych jest oczywiście rzadsze. Bardzo rzadko jest tak, że się ustala, występuje się do sądu o ustalenie, że dana rzecz została nabyta przez zasiedzenie. Natomiast zasiedzieć rzecz ruchomą możemy tylko wtedy, jeśli jesteśmy w dobrej wierze. Czyli tylko jeżeli mamy uzasadnione, usprawiedliwione przekonanie, że jesteśmy właścicielem, chociaż nie jesteśmy. Ale tutaj najprostszy sposób. Dziedziczymy. Wiemy, że od 20 czy od 30, od 10 czy 20 lat, od dłuższego czasu nasz spadkodawca, powiedzmy nasz wujek z Ameryki, był właścicielem zegarka cennego. No więc przyjmujemy, że i zakładamy, że ten zegarek był jego. No nie ma ksiąg wieczystych dla zegarków, prawda? Nie ma żadnego dowodu, że to był jego zegarek. W związku z czym przyjmujemy, że on był tym właścicielem. Tymczasem potem się okazuje, że ten zegarek na przykład pochodził z kradzieży, ponieważ nasz wujek z Ameryki nie był do końca uczciwym człowiekiem. Ale my, jeżeli o tym nie wiedzieliśmy przez 3 lata, bo tyle jest termin przedawnienia takich rzeczy, znaczy zasiedzenia, przepraszam, rzeczy ruchomych, to nabędziemy własność tej rzeczy. Z rzeczami zagubionymi albo rzeczami ukradzionymi jest inaczej, bo później rozpoczyna ten bieg terminu zasiedzenia. Właśnie po 3 latach dopiero jest ten okres, nazwijmy to takiej karencji. Nie następuje on od razu. Trzeba też oczywiście pamiętać, że być może są pewne okoliczności, które powinny nam wyłączać dobrą wiarę. Jest takie przestępstwo paserstwa nieumyślnego, kiedy to nabywamy, przestępstwo może być również nabycie rzeczy od osoby, co do której tylko powinniśmy przypuszczać, że nie jest właścicielem tej rzeczy. Innymi słowy, jeżeli udajemy się na bazar Różyckiego w Warszawie i ktoś nam tenże zegarek Patka oferuje za 50 zł, a my na tyle się znamy na zegarkach, że wiemy, że to jest oryginał, a nie podróbka, a jeszcze od tego sprzedawcy czuć woń alkoholu, to powinniśmy podejrzewać, że jednak nie wszedł on w posiadanie tego zegarka legalnie i w związku z tym, że nie jest właścicielem, no a to z kolei będzie wyłączało naszą dobrą wiarę. Dobra wiara w przypadku zasiedzenia rzeczy ruchomych musi istnieć przez cały okres, więc wystarczy, że w ostatnim dniu terminu zasiedzenia dowiemy się, czy nabędziemy podejrzeń, że rzecz nie jest nasza, że nie jesteśmy właścicielami, żeby cały ten okres przerwać i żebyśmy już nigdy nie mogli zasiedzieć. Dlatego to zasiedzenie rzeczy ruchomych jest bardzo rzadkie.
Dziękuję, panie doktorze. Myślę, że tutaj wyjaśniliśmy wszystkie te kwestie. Nasi słuchacze już będą na pewno wiedzieć, jak kwestia zasiedzenia wygląda, zarówno nieruchomości, jak i ruchomości. Dlatego dziękuję panu. Moim i państwa gościem był dr Jędrzej Kondek, prawnik, sędzia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.